Mmm, ale to dobre, mniam, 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 mniam.
Krzyś, nie jedz tyle, bo pękniesz.
Co ty tam opowiadasz? Mmm, jakie to dobre. Mm, mm.
O nie, ty się robisz coraz większy. U.
O nie, moje ciastka są coraz mniejsze.
U, u, u.
Aaaa!
Aaaa!
Uff, o nie. Uff, jestem cały jednak. O, ale miałem sen.
Chcesz marchewkę?
Nie, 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 dobra, albo nie, lepiej daj, daj. Na razie nie jem już ciastek. Uff, nie, ciastka już nie.
Oho, czy tu jest jakaś ukryta kamera? Czekaj, zrobię zdjęcia, jak jesz warzywa.
Ej, idź z tym aparatem. Nie, nie. nie. Straszny sen miałem po prostu. Za dużo jadłem i ważyłem za dużo i wybuchłem.
A przecież ty ważysz dużo.
Nieprawda, ważę okej, mam idealne B M I.
Tak, to jaką masz wagę?
osiemdziesiąt kilogramów.
Ile?
osiemdziesiąt kilogramów.
Haha, na pewno wszyscy zrozumieli.
No, ale to, to nie moja wina. To, to, na wagę składa się dużo rzeczy. Przecież ja mam, nie mam ciężkie kości.
Nie ma czegoś takiego jak ciężkie kości. Nie rób mi wody z mózgu.
Czego?
Haha, tak się mówi, jak ktoś próbuje komuś powiedzieć coś nieprawdziwego.
No dobra, ale ty, ty wiesz, że już ty masz w tym mózgu wodę? I to już z litr wody?
Co?
No tak, no bo widzisz, jak ja wybuchnąłem w tym śnie, to
Nie, to... Nie mówi się wybuchnąłem, tylko wysadziłem albo wybuchłem.
chyba wiem lepiej, co zrobiłem, to był mój sen. Dobra, w każdym razie zacząłem googlować i nie uwierzysz, ile ciekawych rzeczy się dowiedziałem.
No dobra, z tą wodą w mózgu to faktycznie ciekawe. Czyli nasz mózg waży kilogram, bo jeden litr wody to dokładnie kilogram?
No nie do końca, bo nasz mózg waży jeden przecinek trzy dziesiąte kilograma i to nie jest sama woda. No bo gdyby to była sama woda, to podczas biegania słychać by było takie chlup, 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 chlup w naszej głowie.
Okej, ale to nadal niecałe półtora kilograma. Gdzie reszta?
No wszędzie dookoła, no spójrz na siebie, co widzisz?
Przepiękną i nadprzeciętnie inteligentną osobę.
No to cię rozczaruje, przecież no, to widać od razu, to jest skóra, to na, na, na pierwszy rzut oka.
Fakt, ale za to jaka piękna i gładka dzisiaj kremowałam akurat.
Skóra. A wiesz, że jakbyśmy mogli zdjąć z siebie tą skórę, tak jak astronauta kombinezon, to nasza skóra po rozciągnięciu mogłaby spokojnie robić za ogromny namiot ogrodowy, taki wiesz, długi na sześć i szeroki na trzy metry.
Co? Chcesz powiedzieć, że nasza skóra po rozciągnięciu jest tak wielka jak mój pokój? osiemnaście metrów kwadratowych?
Masz taki pokój? Nieźle. Yy, no tak, tak, tak.
Mam.
No, normalnie to ona jest jakby wielkości prześcieradła po rozciągnięciu.
O, robi wrażenie. Ale zaraz, zaraz. To nie jest najcięższy element naszego ciała. Na pewno nie.
Yy, no to zależy, bo sama skóra to około trzech do czterech kilogramów. Yy, no w sumie najłatwiej jest się dowiedzieć, ile tej skóry mamy na sobie, dzieląc naszą wagę przez szesnaście.
No i wtedy wyjdzie mniej więcej, ile waży sama skóra. Ale jeżeli dodamy do tego naszą warstwę podskórną z tłuszczykiem, to z tych czterech kilogramów robi się dwadzieścia.
Wow, czyli dwadzieścia kilogramów minus cztery kilogramy to...
To tak, wiem, wiem, szesnaście kilogramów.
No właśnie, szesnaście kilogramów tłuszczyku, pączków, ciastek i co tam jeszcze jesz?
Ej, to nie fair.
Co nie fair?
No, zapomniałaś o batonach. Ciastki, batony, pączki.
<laughs> Ty lepiej owoce i warzywa zacznij jeść, bo na dwudziestu kilogramach skóry z tłuszczykiem się nie skończy.
<laughs> Dobra, to zacznę od owocowego nadzienia w pączkach.
Nie o to mi chodziło, ach, na stracenie jesteś.
Dobra, nie fikaj. Weź kalkulator i licz.
Dobra, co mam liczyć?
No, zobaczymy, ile jest Krzysia w Krzysiu i ile to ta reszta to to ciało.
Okej, to co mam dodawać? Dyktuj.
No, jeden i trzy kilograma to mózg, dwadzieścia kilogramów to skóra i ciastka.
Mhm. Tłuszczyk. Mhm.
Tak, tak też, no. No właśnie. I do tego płuca jeden przecinek dwa kilo, półtora kilo wątroba, plus żołądek zero przecinek trzy kilograma i jeszcze tyle samo serce.
Mhm. O. Tylko? Co? Serce waży tylko trzysta gram?
No właśnie, no to mnie też to zdziwiło, tylko trzy czekolady.
Mało. O, to tylko jednym.
No, no to dobra, to nie czekolady, to mogą być na przykład nie, niecałe dwa jabłka. To taki ważny organ ma tak mało waży, to jest dziwne mega.
Niektórzy mają większe serce niż inni, ale to nie przekłada się na wagę.
Dobra, dobra, ile tam ci wyszło?
dwadzieścia trzy przecinek trzy.
Hmm, coś mało, coś tam mało.
O czymś zapomniałeś, coś musiałeś pominąć.
Fakt, mięśnie! No tak, tak mało ich używam, że zapomniałem, że je mam.
A, <laughs> jednego chyba używasz za bardzo. Jadaczki!
To nie jest jadaczka, tylko mięsień żwacz. Jo.
Dobrze, dobrze, masz rację, ale to nie zmienia faktu, że brakuje jeszcze sporo kilogramów.
Mm, no tak, to jaki mięsień będzie największy? Hmm.
Jak to jaki? W twoim przypadku tyłeczek, jak tak mało biegasz. On rośnie od siedzenia.
No przecież biegałem. Biegałem.
Nabiegałeś. Byłeś trzy razy pobiegać i co dalej? Do sklepu jeszcze to było.
To nie moja wina, że mnie psy pogoniły.
Nic nie ćwiczysz teraz.
Co mówiłaś?
Ta psy. Ty psa widziałeś kiedyś.
Co? No pogoniły mnie, ale za to jaki wynik zrobiłem na dwieście metrów, no i rekord. No dobra, ale skoro mowa o tyłku, to mięsień pośladkowy i rzeczywiście jest najcięższy, bo waży około kilograma.
Tylko kilogram to też dalej coś mało.
Ale poczekaj, bo przecież mamy w ciele około sześćset czterdzieści mięśni. Tak, sześćset czterdzieści, jedne mniejsze, drugie większe. No w sumie stanowią nawet do pięćdziesiąt procent masy ciała.
O, czyli połowa mojej wagi to mięśnie. Niesamowite. Czyli można powiedzieć, że jesteśmy wszyscy mięśniakami.
No, no mniej więcej.
Mm, jakie bicepsy, huhu.
Ale no tak, uhu. No w ogóle to one odpowiadają nie tylko za sam ruch naszego organizmu, za chodzenie i tak dalej, ale również za przesuwanie pokarmu w jelitach, o czym już żeśmy mówili ostatnio w odcinku naszym, też wydawanie artykułowanych dźwięków, czy tam regulację ciśnienia krwi.
Mhm. Wydawanie artykułowanych dźwięków. Łohoho! Co to za słownictwo?
No, a tam to cicho być, no to, to tak miałem napisane tak w tym tak, tak go, jak, jak szukałem tego.
Gdzie? Gdzie?
Nieważne tam.
Tak. Ale ważne, co to jest to wydawanie artykułowanych dźwięków.
Ojeny, ojeny, o co to takie?
Co łojeny? Nasi słuchacze mogą tego nie zrozumieć, bo to bardzo naukowe określenie.
No dobra, no to okej, to, to wyobraź sobie, że masz zabawkę.
Ja nie mam zabawek.
Co?
Książki.
Ani jednej zabawki?
No nie, a ty masz?
Yy, no nie, no ale może czekaj. Może? Nie, zaraz. A to? Nie. To też nie. No dobra, no ja nie mam, ty nie masz, ale na pewno twój pies ma.
No tak, zima to ma dużo takich piszczałek. Takich quick, quick, robią takie squeak.
No właśnie, i takie piszczałki robią taki pip pip, albo chrum chrum, albo na przykład jakieś takie autko robi brum, to teraz też pomyśl, że śpiewasz, albo lepiej, krzyczysz na mnie, że znowu sięgam po biszkopta zamiast po jabłuszko czy daktyla.
La la la. No dobra, czyli po prostu chodzi o dźwięk.
Tak, to wydawanie artykułowanych dźwięków to takie specjalne, tak naukowe określenie na to, co specjalnie i tak intencjonalnie robimy naszym głosem, czyli mówimy tak, żeby inni nas zrozumieli.
Ach.
Rozumiesz?
No rozumiem, to nie mogłeś tak od razu, że to dźwięk po prostu jakiś wyartykułowany.
No mogłem, ale nasz podcast ma być naukowy podobno, tak? No to sama rozumiesz.
A no tak. Okej, ale w dalszym ciągu mamy chyba, um, nie mamy wszystkiego. Skoro mięśnie mogą stanowić prawie połowę masy ciała, to jak sądzisz, ile twoje mięśnie mogą ważyć?
Hmm, to jakby tak pewnie... Ze... Co? Ej, nie, zaraz, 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 sprytny, nie, nie powiem, nie ma szans, nie.
Ale bez tego nie dowiemy się, ile nam jeszcze brakuje.
Ej, wiem, czego nam jeszcze brakuje. Krwi. Przecież w żyłach płynie krew.
A racja. A standardowy człowiek ma w sobie od pięciu do sześciu litrów krwi, co stanowi około dziesięć procent wagi ciała. A z ciekawostek to mężczyźni mają około jeden litr więcej krwi niż kobiety.
A. O, no prawie, to u mnie się dziesięć procent, u mnie będzie chyba jakieś osiem kilogramów wagi.
Ha! osiem procent wagi. No to już wiemy, ile ważysz.
Co? Jak to?
Haha, i co teraz? A nie, zaraz, ja nie za bardzo znam się na matematyce. E, muszę poprosić o pomoc naszych słuchaczy. Na pewno rozszyfrują twoją wagę.
Ej, to nie fair. Na pewno coś jeszcze pominęliśmy.
Spokojnie doliczymy jeszcze do tych organów kości i tonę twoich ciastek i serniczków, które zjadasz.
Właśnie kości, o nich zapomnieliśmy. Przecież mam ich dużo i są ciężkie.
No, jeśli chodzi o ciebie, to masz pewnie niewiele ponad dwieście, ale nasi słuchacze mogą mieć ich nawet ponad trzysta pięćdziesiąt.
Jak to? Niemożliwe.
No tak to wraz z wiekiem ilość kości się zmienia, ale najważniejsze, że stanowią około dziesięć kilogramów wagi u kobiety i około dwanaście kilogramów u mężczyzn.
Nie, na pewno moje są cięższe, na pewno. Dużo więcej ważą niż dwanaście kilo.
Co na bank. To ile w końcu ważysz, bo tyle gadania, a nic nie wiem.
Yy, no ale już wszystko powiedziałem, reszta to jest sekret.
O, dobra, dobra, ale jak na Ziemi ważysz sto kilogramów, tak podejrzewam, to na Marsie ważyłbyś tylko trzydzieści osiem. Niech to ci wystarczy.
Co? To ja lecę na Marsa? Mega.
Niezły pomysł. Następny odcinek nadajemy z Marsa!
Właśnie! Dzięki, że byliście z nami. Lecimy na Marsa.
Pa!
Pa!